Więcej, więcej, więcej!
Siema, ulubieni streamerzy.
Ty, ulubieni streamerzy, bo ty wrzucasz takie szoty, nie? Ze mną. Ale ty nie lubisz moich shotów, bo ty wstawiasz czasami tak.
A ja budziłem do firanek. Firanki mnie słuchały, rozumiesz?
Teraz będzie słychać, zobaczycie.
Halo?
No halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Bo wcześniej nie było chyba słychać coś, nie?
No tak, słucham, co trzeba.
Dzwonię w sprawie gołębiów ozdobnych do pana.
Mhm.
No po prostu, no, słucham tak jakby pana, żeby tutaj nie skłamać, żeby po prostu jakby to nakręcić tą rozmowę. Po prostu jakieś tam, czy to jest prawda, czy ktoś sobie na jaja to wystawił, bo już naprawdę dzwonię do z kolei trzecia, czwarta osoba chyba pan jest.
Mhm.
I każdy to wystawia nawet na jaja to ogłoszenie, nie?
Mhm.
A dlatego wolę, żeby...
Nie, wystawione są na poważnie, tylko jest problem teraz taki, że nie ma wysyłek, są wstrzymane wysyłki.
No.
Skąd pan dzwoni?
No kurde. Poczeka pan, bo muszę drzwi zamykać w domu.
Halo?
Poczeka pan.
Mhm.
O, teraz jestem. No skąd dzwonię? No? Zachodniopomorskie, a pan lubelskie, z tego co widzę na ogłoszeniu.
Tak, ale no to wie pan co, to kawał drogi, bo wysyłki są wstrzymane, to nic z tego nie będzie.
A dlaczego? Odbiorem osobistym jakbyśmy zrobili?
No to możemy, ale to co, to przyjedzie pan?
Normalnie. Ja bym przyjechał. O.
No to dobra. Nie ma problemu.
O.
Co pana interesuje?
Normalnie, no ile, bo nie wiem ile pan, jakie ma tam zagęszczenie gołębiów, nie?
No.
<laughs> No co, on się rozłączył? Czemu? Opa. Znaleziono żółwia, szukam właściciela. Popierdolone. Jak to jest możliwe, że ktoś znalazł żółwia? Cześć. Znaleziono Żarki śląskie. Dobra, zaraz zobaczymy. No to już, widzowie. Czy fake? No nie wiem. Zaraz się okaże, czy to fake. Tak? Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pan wystawił ogłoszenie, że znalazł pan żółwia.
A to niech pan.
Jeszcze raz.
Tak.
Jeszcze raz.
Bo to nie ja.
Jak? No jest pana tutaj normalnie numer telefonu, Żarki Śląskie, tak?
Kurde, co jest? To jest jego wina czy moja? Czekajcie, sobie bitrata zmniejszę, ale wątpię, że to jest moja wina. Chyba że ktoś na chuja go napiął i wiecie. I go No halo, dobry wieczór.
Halo?
Jeszcze raz, ja w sprawie żółwia.
Dobry wieczór. No aktualne.
Słucham?
Mówię aktualne.
No ale przed chwilą jakiś pan pod tym numerem odebrał i się rozłączył.
No to nie wiem.
A to jest w sprawie żółwia. W sprawie żółwia teraz.
No dzisiaj jest znaleziony. A czy jest? No pana? Nie wiem.
Ale nie, bo przed chwilą ja mówię, że dzwonię w sprawie żółwia i pan się rozłączył. A pani znalazła tego żółwia faktycznie, czy to jest jakieś jaja?
Nie, no znaleziony jest dzisiaj.
A, no dobrze, to, czyli dodzwoniłem się w sprawie żółwia, dobrze. Pani Wioleta, tak?
No dobrze.
A.
Tak.
No dobra, no to kurczę, no bo już naprawdę się pogubiłem, ale fajnie, że pani się przyznała, że znalazła. Kiedy można było odebrać? Kurczę, nie wiem, dzisiaj, jutro?
A z daleka pan jest?
Nie, a pani jest tutaj z Żarek?
Tak.
A, no to fajnie. Gdzie pani go znalazła, można się dowiedzieć?
No w Żarkach. Na posesję mi przyszedł.
Ale gdzie? W jakim miejscu właśnie? To jest dla mnie...
No na posesję mi przyszedł, na plac.
Normalnie na parking?
A pan skąd jest? Z jakiej miejscowości?
Ja też jestem z Żarek, dlatego to jest dziwne, nie? Że aż u państwa się znalazł.
A z której ulicy?
Słucham?
A z jakiej ulicy pan jest?
Ja z Kościuszki jestem. Tam gdzie jest apteka tanich leków.
Ja jestem z Koziegłowskiej.
To jest kawałeczek.
No jest kawałek. I kiedy panu zginął?
O Jezu, to jest 4 dni temu.
No to wszystko możliwe, że błąkał się. Bo to jest... Nie wiem, chyba to jest wodny żółw, tak myślę, ale się nie znam.
I on żyje normalnie? On, żeby właśnie nie było, on żyje?
Tak, żyje.
A normalnie głowę normalnie wyciąga na powierzchnię, czy jak to wygląda sytuacja?
To znaczy on przyszedł na plac. On nie miał dostępu do wody.
No tak, ale on na piechotę przyszedł?
On sobie...
Czy...
No na piechotę.
Bo tam nie ma jakiegoś połączenia wodnego do pani?
No jest, ale on przyszedł na piechotę.
O. No to jest dla mnie podejrzana w ogóle cała ta sytuacja.
Czemu?
Kurczę, no nie, bo już postradałem zmysły, myślałem, że po prostu gdzieś zaginął. Pani teraz okazuje się, że u pani jest. A gdzie pani go teraz przetrzymuje?
No na dworze, bo ja nie umiem się nim opiekować, ja nie miałam nigdy żółwi, ja nie wiem nawet, co mu...
Jak na dworze? Gdzie pani go... Przepraszam za zbulwersowanie, ale jak na dworze? Gdzie pani go teraz ma?
No na dworze, normalnie pod schodami w klatce.
Nie! Kurczę! Proszę panią, może, przepraszam, może go pani wziąć do domu. On jest ciepłolubny, on musi mieć w miarę ciepło. Teraz może pogoda jest ładna, ale on ogólnie musi mieć ciepło.
No ja się nie znam na żółwiach, nie mam pojęcia nawet co je, nie, dlatego ogłosiłam.
On nie może, proszę panią, on nie może zdychać teraz, bo teraz może jest akurat ciepło, jak się zrobi ochłodzenie, to on od razu zdechnie. Skorupą do góry się obróci i pani już w ogóle go nie przeżyją. Chłopie.
No ale jak on szedł ileś tam dni i żyje?
No tak. Bo teraz były akurat upały u nas. Ale jak się ochłodzi, będzie minus tam, nie wiem, poniżej 15 stopni, to przecież on zdechnie na śmierć.
No wie pan, ja się nie znam na żółwiach, dlatego ogłosiłam, żeby się znalazł właściciel.
Kurde. Posłuchaj mnie pani. On w jakim stanie jest? On reaguje na ksywkę jakoś, czy nie? Jakby mogła pani sprawdzić?
Pan mogę wiedzieć, ja nie wiem.
To, a ma pani, teraz pani rozmawia przy nim w ogóle?
No mówię panu, że ja go mam na dworze, ja go nie trzymam w domu, bo ja się nie znam na żółwiach.
No wiem, ale wiem, czy mogę pani na przykład podejść i krzyknąć do niego po ksywce, czy by usłyszał?
A to ja nie wiem, a one reagują?
No to są akurat gatunki, które słyszą. Jedyne w sumie gatunki żółwi, które słyszą.
Na pana jak się nazywał?
Ja jestem Adrian, jak coś.
Ale nie, żółw.
A, Pasza.
I co, i on reaguje na pana to wołanie?
No to, a może pani podejść z telefonem, żeby jakby pani, po prostu pani na przykład krzyknie Pasza, normalnie i usłyszy, żeby nie było, że kłamie też, bo wiem, że ludzie nie wierzą czasami.
No ja się, wie pan, ja się nie znam na żółwiach, to ja nie wiedziałam, że on reaguje na głos ludzki.
Krzyknie pani do niego normalnie Pasza! I zobaczy pani, że podniesie głowę, albo nawet jak śpi w skorupie, to od razu wyjdzie ze skorupy, bo on wtedy wie, że dostanie kukurudzę i tak dalej.
Aha. No ja mogę sprawdzić, czy on zareaguje na to nie.
Sprawdzi pani, bo kurczę, odchodzę od zmysłów, ja nie chcę się też stresować, dobrze?
No dobrze, niech pan zadzwoni za 5 minut.
Nie, niech lepiej teraz pani podejdzie.
No tak, ale muszę wyjść, a bardzo pada, to muszę sobie...
Jo. To pada teraz?
No nie pada? Przecież pan w Żarkach mieszka.
U nas nie pada, niby blisko mamy.
A to może nie w tych Żarkach pan mieszka?
Nie, w tych Żarkach jest pochmurne niebo, ale to jest taka mrzawka, nie pada tak, żeby padało.
Ja, leje.
No to może zaraz do nas dojdzie.
Na Kościuszki nie jest daleko. Pan mieszka w tych żagach koło Mryczkowa?
Krzyknie pan... Tak.
Tak.
Krzyknie pani do niego, patrz!
Tak, i niech pan zadzwoni za 5 minut.
Krzyknie... Nie, ja poczekam, bo ja już się boję o niego.
Nie ma się o co bać, no przeżył tyle, nie wiadomo co.
Niech pani krzyknie. A
Dobra, idę sprawdzę i zobaczę.
dała mu pani jeść coś przez ten czas? Kurwa! Węża będzie teraz ubijała. Ja już dzwonię napalony widzowie, ja nie wytrzymam tego. Ja muszę już dzwonić.